Ciemność, widzę ciemność. Aha, opadł mi kaptur.
Siema, Eniu.
Stój! Niech wędrowiec na trzy pytania odpowie, a co jest po drugiej stronie, dopiero się dowie. Jak cię zwą?
Dobry mudzin.
Jak się nazywa stolica Asyrii? Jaki jest twój ulubiony kolor?
Kurwa, bomba!
Możesz iść.
Zaubałem jak.
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem.
Stój! Niech wędrowiec na trzy pytania odpowie, a co jest po drugiej stronie, dopiero się dowie.
A, ale fajnie!
Jak cię zwą?
Jakiś świr!
Czego szukasz?
Jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać.
Jaki jest twój ulubiony kolor? Nie mam pojęcia. Stój!
Nie!
Niech wędrowiec na trzy pytania odpowie, a co jest po drugiej stronie, dopiero się dowie.
No ja jebie w pizdu jebana kurwa mać!
Jak cię zwą?
Synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje.
Pierdolony farciarski skurwiel!
Stój! Jak cię zwą?
Jestem biedakiem.
Czego szukasz?
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie.
Narobiłeś w portki ze strachu? Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Nie wiem.